W dzisiejszym filmiku chciałem Wam pokazać, jak pobrać Minecraft by Zyczu. Piszemy download Minecraft by Zyczu. Sorry, trochę źle. Wchodzimy w te drugie. To. Pobierz Minecraft by Zyczu, pobierz Minecraft Launcher by Zyczu. Wciskamy to. Czekamy. Liczy się czas. Oczywiście już to mam pobrane. Wciskamy pobierz i nam to się pobiera. Widzicie, tutaj jest, potem piszecie zapisz plik, no i to się pobierze oczywiście. Ja tego nie będę pobierał, ponieważ ja to mam. Więc to jest zapisz plik i macie od razu Minecraft by Zyczu i jest wszystko dobrze. To na tyle, to był mój pierwszy filmik. Nara!